Hej, cześć, witajcie w najnowszym odcinku na M F M T V. Pamiętajcie, że jak materiał Wam się spodoba, zostawcie lajka. A my nie stoimy w miejscu i nawiązaliśmy współpracę z Iwoną Kompala, przedstawicielką S M P R Events. W sobotę pojawiliśmy się w Świętej Lipce, by z kamerą towarzyszyć Iwonie i jej już mężowi Patrykowi Piaseckiemu w jednym z ich najważniejszych dni w życiu. I dzięki temu my już niebawem przeszkolimy się z zakresu wiedzy na temat social media i public relations. Zapoznajcie się z naszym najnowszym materiałem.
Ivs Alter, piosenkarka i autorka książki Milion przed trzydziestką w spódnicy, wyszła za mąż. Jej wybranek to Patryk Piasecki, polski żeglarz, olimpijczyk z Pekinu, kolarz zawodowej grupy kolarstwa górskiego, triatlonista, biznesmen. Na swoim sportowym koncie ma on dziesięć medali Mistrzostw Świata i Europy w żeglarstwie, a także liczne trofea związane z triatlonem i M T B. Bajkowy ślub odbył się w sanktuarium Matki Bożej w Świętej Lipce. W kościele panna młoda pojawiła się w ręcznie szytej sukni w stylu księżniczki, która była ozdobiona kilkuset diamencikami Swarowskiego z salonu ślubnego Klara.
Iwono i Patryku, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku, w zdrowiu i chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Żono, przyjmij tą obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna I Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Jako biżuterię panna młoda wybrała delikatne dodatki w postaci kolczyków Chanel. Po północy przebrała się w krótszą suknię słynnej projektantki Diany Walkiewicz. Na szczególną uwagę zasługują również druhny panny młodej, które ubrane były w modnym w tym sezonie szampańskim kolorze, a szyku i klasy dodawały im toczki z piórami w kolorze fuksji. Pan młody ubrany był w garnitur marki Guns and Tuxedos. Impreza weselna odbyła się w hotelu Mrągowo Resort and Spa. Za oprawę muzyczną odpowiadał D J Energy, a pierwszy taniec rozpoczął recital Ivs Alter i Aleksandry Gintrowskiej. Na imprezie nie zabrakło znanych gości ze świata sportu i show biznesu, takich jak Aleksandra Gintrowska, aktorka i producentka, Kamila Polak czy olimpijczyk, mistrz Europy w żeglarstwie Kacper Ziemiński. Goście tańczyli do białego rana, a na drugi dzień bawili się nad słynnym jeziorem Czos.